Republikanie z Komisji Spraw Zagranicznych Izby Reprezentantów piszą do Ursuli von der Leyen w sprawie polskich wyborów prezydenckich. Chcą wyjaśnienia sprawy nielegalnego finansowania spotów, które pojawiły się w mediach społecznościowych. Republikanie wyrażają, tu cytat, głębokie zaniepokojenie doniesieniami o wydarzeniach w Polsce, które mogą podważyć uczciwość jej procesów demokratycznych.
Doniesienia o finansowanych z zagranicy reklamach politycznych faworyzujących Rafała Trzaskowskiego, kandydata Koalicji Obywatelskiej popieranego przez premiera Donalda Tuska, które mogły mieć miejsce z naruszeniem polskiego prawa, w połączeniu z doniesieniami o trwającej od miesięcy odmowie rządu Tuska podporządkowania się nakazom sądowym nakazującym przekazanie środków publicznych opozycyjnej partii Prawo i Sprawiedliwość, sugerują celowe działanie mające na celu zmianę warunków gry wyborczej. Działania te, mające miejsce pod nadzorem Komisji Europejskiej, ujawniają niepokojące podwójne standardy w podejściu Unii Europejskiej do praworządności w Polsce, co wymaga pilnej uwagi.
Najbardziej szokuje kongresmenów amerykańskich.